Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokazać, w jaki sposób wymienić sondę lambda. Oczywiście postaram się ją wymienić w taki sposób, żeby można było ją bezproblemowo wkręcić. Procedura ta jest dość utrudniona, ponieważ sonda, która wydaje się na pozór dość łatwa do wymiany, może przysporzyć bardzo dużo problemów. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, w jaki sposób do tego podejdziecie, no i troszeczkę od waszego szczęścia. Ja w tym przypadku pokażę Wam, jaki używam narzędzi, jak z nich korzystam, no i pokażę Wam, w jaki sposób wymienić tą sondę. Do wymiany sondy będziemy używali tego typu zestawu. Jest to zestaw propan z tlenem, mamy tego palnik. Możemy w ten sposób uzyskać dużo większą temperaturę niżeli z takiego zwykłego palnika do lutowania. W tym przypadku możemy uzyskać znacznie większą temperaturę i bardziej się skupić na punkcie, w którym chcemy rozgrzać dany element, aby nam wykręcenie tej sondy poszło w miarę sprawnie i w miarę bezproblemowo. Często zdarza się tak, że pomimo tego, nawet używając tego typu zestawu, wykręcona sonda wykręci się w taki sposób, to znaczy z uszkodzonym gwintem. Jak widzicie, ten gwint jest, pomimo tego, pomimo wysokiej temperatury, jest po prostu gwintem już uszkodzonym, zgrzanym. On się po prostu scalił z naszą sondą i wykręcenie tego typu sondy może graniczyć z cudem, a efekt będzie taki, że mamy po prostu uszkodzony gwint albo wewnątrz, albo na samej sondzie. Jak widzicie, sonda wygląda tak, jak wygląda. Wydawać by się mogło, że wystarczy założyć tylko klucz zwykły i odkręcić, ewentualnie użyć preparatów jakichś tam odrdzewiających, ale nic Wam na to nie pomoże, ponieważ żaden preparat nie dostanie się do wnętrza pomiędzy gwint a układ wydechowy. Podejdziemy do tematu z palnikiem, zagrzejemy to punktowo i postaramy się to wykręcić. Pamiętajcie o tym, aby używać rękawic skórzanych, ponieważ mamy do czynienia z wysoką temperaturą w granicach siedemset do ośmiuset stopni i warto zadbać o swoje zdrowie, bezpieczeństwo. Ja używam tego typu rękawic. Pamiętajcie też, że praca z otwartym ogniem jest bardzo niebezpieczna i warto przygotować sobie dużą gaśnicę w przypadku ewentualnego niepowodzenia. Jak widzicie, jesteśmy teraz na etapie zagrzewania układu wydechowego, dokładnie flanszu, który wystaje z układu wydechowego. Robimy to równomiernie wokoło, tak aby materiał był bardzo dobrze rozgrzany, był rozgrzany do czerwoności, ponieważ wtedy dojdzie do rozszerzenia materiału i w miarę łatwego wykręcenia naszej sondy. Pracujemy tu z otwartym ogniem, wydaje się to dość niebezpieczne, wszystko jest do opanowania. Palnik daje nam tą możliwość, że mam, jesteśmy daleko rękami od ognia i możemy się skupić tylko i wyłącznie na danym elemencie, który chcemy rozgrzać. Jak widzimy na załączonym obrazku, materiał bardzo ładnie się rozgrzewa, bardzo szybko się zagrzał, ponieważ jest cały czerwony wręcz do przeźroczystości, czego nie zrobilibyśmy zwykłą lutkolbą tak zwaną. Teraz przejdziemy do odkręcenia tego elementu, zakładamy klucz, oczywiście rękawice założone.
I się okaże, czy nam ta sonda pójdzie, czy nie. Jedno pewne uderzenie sonda puściła. W tym przypadku nie powinno być problemu z wykręceniem tej sondy. Już widzimy, że wszystko bardzo ładnie idzie. Pamiętajmy o tym, aby nie zatrzymać tego procesu wykręcania, tylko go kontynuować, bo w momencie, kiedy byście powiedzmy sobie odpuścili na chwilę, automatycznie materiał straci swoją temperaturę i znowu się może zakleszczyć. No jak widzieliście, proces ten trwał bardzo krótko, wystarczyło zagrzać do czerwoności. Dokładnie tutaj to miejsce. Nie grzejcie sondy, tylko grzejcie to miejsce, gdzie ona jest wkręcona. I sonda bez problemu się wykręciła. Tak jak powiedziałem, w tym przypadku fajnie nam poszło bezproblemowo, ale może się zdarzyć sytuacja, gdzie, gdzie sonda po prostu może się wykręcić razem z gwintem, pomimo tego, że będzie to podgrzewane. Zwróćcie uwagę też na to, czy w okolicy, tam gdzie zagrzewacie materiał, czy są tak zwane osłony termiczne układu wydechowego, w tym przypadku są. Także tutaj zbytnio się nie martwimy o, o to, czy nam się powiedzmy w jakiś sposób zapali podwozie, czy też samochód, ponieważ ta osłona ma za zadanie chronić całe podwozie przed wysoką temperaturą. Gdyby się okazało, że tego typu osłony nie ma, a działacie z otwartym ogniem, pamiętajcie o tym, aby osłonić ewentualnie przed ogniem blachą, tak aby elementy podwozia nie zostały podgrzewane. Sonda, jak widzicie, wykręciła się, gwint jest w całości, nic złego się nie wydarzyło, gwint jest w porządku, przykręcenie nowej sondy nie będzie stanowiło żadnego najmniejszego problemu. Trzymam ją w rękawicach, ponieważ jest jeszcze bardzo ciepła. Założenie sondy nowej już nie będzie nastawiało żadnego problemu. No i wszelkie problemy związane z check engine, zbyt dużym spalaniem, nieprawidłowym składem mieszanki paliwowej są już za nami. Ja Wam dziękuję za zainteresowanie tym odcinkiem. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Osoby, które chciałyby się wypowiedzieć w tym temacie i wnieść swoją jakąś wiedzę i doświadczenie, zapraszam oczywiście do działu komentarze, a tymczasem trzymajcie się, cześć.